Dzieciak Konta Kont. Dzieciak kontra kota. Wakacje z szopami. Moglibyście wreszcie przestać? Mów o co tym razem poszło! Bo on wiesz, tu jest! Nawet nie pamiętasz o co poszło. Mam rację? No wyleciało mi z głowy. Nie do wiary! Nie mogę was zostawić samych nawet na. Kutę. Dosyć tego! W ogóle nic się nie zmienia. Bez przerwy te same problemy. Może powinniśmy przez kilka dni od tego odpocząć? Na pewno przydałaby się nam zmiana otoczenia. Zabierasz nas do Królestwa Opowieści? Albo do Wodnego Miasta? Do Parku Rozrywki z kolejką pławia Mocarza z 24-godzinną opieką medyczną? Nie, nie dam się złapać na lep dla turystów. Będziemy podziwiać przepiękne widoki w rezerwacie nad jeziorem Winnega Bago. Miałem wtedy tyle samo lat, co ty. Nigdy nie zapomnę tej wycieczki. Witamy cię w magicznym lesie. Czekaliśmy na ciebie. Częstuj się naszym słodkim miotkiem. Na pewno wystarczy go dla wszystkich dzieciaków. Może to była kreskówka, którą widziałem, jak byłem mały? Co no, co zwykle, Hugo? Ten dom w końcu opłaci studia moich dzieci. To już, tutaj? to już tutaj, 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 to już tutaj. Już jesteśmy na miejscu. Nie, kochanie, to nie jest nasz ośrodek. Na czas naszej nieobecności zostawimy tu pana kota, żeby też mógł sobie od nas odpocząć i się zrelaksować w tym schronisku. Schronisku? A pan kot należy do rodziny. Gdybyśmy go zabrali, to na pewno nie mielibyśmy udanych wakacji, bo kubki pan kot bez przerwy skakaliby sobie do gadę. W takim razie kub zostaje w schronisku. Zajrzyjmy do środka. Jestem pewien, że na pewno będzie tam przytulnie. E? <śmiech> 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 Witam was w Jerry Mabel. To bezpieczna przystań dla wszystkich zwierzątek domowych. O, jakie słodziutkie kociątko. Rzeczywiście całkiem to przyjemnie. Wow. Niczym się nie martw, młoda damo. Twój ukochany koteczek jest w dobrych rękach samej właścicielki. Możecie już zmykać i rozkoszować się wakacjami. Miłej podróży! No dobra, koniec przedstawienia. To ci wystarczy. Ja. Droga jest odrobinę zarośnięta, ale jestem pewien, że ten wyjedzie się do ośrodka. Krzałka. Czyżbyście się zgubili? Tą drogą jadą tylko ci, co się zgubili! Szukamy ośrodka nad jeziorem Wieny Wiesz gdzie to? Pytanie. Jestem właścicielem? Mm. Eee. Chwila. Ty jesteś Glen? Strażnik Glen? Przewodnik po rezerwacie Winnegabago? O, byłem ja! Znaczy się. Jest! <noise> Jak byłem mały, to przyjeżdżałem tu na wakacje. Bez komórki, bez internetu, bez telewizji i bez radia. Żadnej elektroniki i innych zabaw. Dobrze, gadasz, chłopie! Zawsze wystarczało nam samo dobro przyrody. Nie ma toalety? O, akurat toalety mamy tu wyjątkowo nowoczesne. Z podwójnym siedziskiem? Dajcie nam nasze rzeczy, wyleniamy łobuzy! Hmm, chyba będę musiał iść w krzaki. O, ja zaklepuję ten bez końców! Ci chodzi. Nie podoba Ci się Twoja miska pełna powietrza? <grymne> Widzę, że mamy problem, bo zupełnie nie chcesz ze mną współpracować. Czy Wojtuńczyk pamiętają jeszcze zapasy dla armii z 1950? Ale jakie je podgrzejemy, to powinny być jadalne. Zupełnie jak pieczenie kiełbasek, prawda, dzieciaki? Nie. Co wy na to, żeby pomuzykować przy ognisku? Jest czasem wyjechać z rodzinką za miasto na łonu natury. Ej, Glen! Co się stało z przewodniczką, która tu z tobą pracowała? Pamiętam, że ogromnie kochała zwierzę. To rzeczywiście je kochała! A przynajmniej tak było, zanim zdarzył się ten straszny wypadek. Powiedzmy, że w tamtych czasach zwierzęta w okolicy potrafiły czasem nieźle działać. W tamtej pory już nigdy nie była taka jak dawniej Do pana kota? Tylko jakiś wariat mógł wysłać pocztówkę do swojego kota Drogi panie kocie. Spędzamy sobie miło czas w samym sercu z dzikiej guszy. Chociaż nawet nie ma tu toalety, a papier toaletowy zastępują nam liście. Tatusiowi się tu bardzo podoba i cały czas powtarza, że nam też. Dlatego zostaniemy tu jeszcze przez kilka dni, więc będziesz mógł dłużej się cieszyć swoim kocim spa. Chciałabym być tam z tobą. Całuję. To <gry> ピカカ Nie, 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 nie. Zostaw mnie w spokoju. Moje płatki śniadaniowe to nie dla zwierząt. Kup, ja. e, e, co, co ty znowu kombinujesz? Ja? Musiałam skorzystać z krzaczka dla panów. <tosy> no dobrze, skoro już wstałem, to może popatrzymy razem na gwiazdy. Nie stój! Nie wychodź tam! <tosy> czuję, że ty chyba nigdy nie przestaniesz rozrabiać! A, naprawdę cię za to przepraszam, Glen. E, tam tak prawdę mówiąc, i tak planowałem w najbliższym czasie przebudować cały ośrodek. To wszystko wina szopów! Ukradł cały nasz zapas jedzenia! Nie znoszę tych zwierząt! Ktoś musi je powstrzymać! A, dziwne, ale to wszystko brzmi niepokojąco znajomo. Wynocha z mojego plecaka we wstępne, przebrzedłe małe worki na futro. Dawaj płatki śniadaniowe! A? A? Wy, by bestie, wracać do swoich klatek, ale już wracać, powiedziała. Wygląda na to, że przynajmniej jeden członek rodziny miał relaksujące wakacje. Por pora już wracać do domu. Kocie. Wracam za godzinę? No cóż, napiszę jej liścik z podziękowaniem za opiekę nad panem kotem. Ten zwierzęta, one są wszędzie! Całe szczęście remont już się skończył. Znów pora na zwykłą, szarą codzienność. A. Widać, że za sobą tęsknili. Tak? Ja? Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.